Oj, Tymek. To się źle skończy. <laughs> No siemano, tutaj NatrunYT, a to jest kolejny film z tego kanału, jak widzieliście po wstępie. Mamy nową chopeczkę, co zbudowaliśmy. No jeszcze będzie ona dorabiana, ale ogólnie jest ok. Taka przelotówa tym razem, nie wiem ile ma metrów. Jest nawet daleka, tak szczerze, jest nawet spoczko. I sobie zobaczymy, więc lecimy kolejny raz. I ogólnie trzeba wcisnąć 3 korby, bo inaczej to tak średnio widzę to dolatywanie. Lecę. O, siup. O. Jadymy! Łocie, beton. Ja sobie robię rozciąganko. Dawaj.
Odsuń się, Tymek.
No, skibidi toilet. Ile osób mogę przeskoczyć? Schowaj, schowaj. Wow. 4 osoby. O kurna, ale czub! O kurde, na dwóch. Na backyardzie, więc sobie pyknę no handera, bo mi się w życiu nudzi. Hop. O kurde, żartowałem, jednak mi się nie nudzi i odchodzę z roweru. O. No i teraz mi się w życiu nie nudzi, bo stój zrobiłem. Let's go! Coś tam każda dziewczyna, miód malina. Co to jest za dziewczyna? O kurde. Czy ktoś powie mi? Miód malina. Ale piach. Ogólnie jesteśmy już na dropiku, tak swoją drogą zapomniałem powiedzieć. Z backyarda pojechaliśmy na dropika i ogólnie jesteśmy sobie tutaj w tym lasku i skaczemy dropika, może coś pobudujemy, chociaż nie mamy w sumie łopat, więc tak średnio. Jakieś nowe traski może zobaczymy. A teraz sobie trochę poskaczę dropika. No kilka razy na pewno bym chciał skoczyć, a więc trzeba po prostu sobie go skoczyć, tak? A więc lecę!
Może jakiegoś tabletopa bym spróbował.
Malina.
Nigdy nie próbowałem tabletopa na dropie. No nie wiem, zobaczę, jak to będzie. Co dzisiaj porobimy i jest okej. Ty, pierwszy pociąg na ten.
Na dropie, no.
Na dropie.
Nie spodziewałem się, że kiedyś będzie rohejsowy ten pociąg.
Dawaj. No, a ten drop teraz taki chill jest.
Dobra, możemy?
To lecimy!
Lecę!
Uch. O, ale krzywo!
O ja na ten, na sumo polecam.